Zadzwonię do tego Józka, kurwa, bo mi chodzi po głowie. To się nie naje. O kurwa. Rosół się przyjął. To się będzie z tego. Odbierze tak kurwa znowu czy nie? Ja pierdolę. Mam tyle na łbie. Ej! Halo, Józek! Słyszysz? Cześć ty kurwa, cześć ty, ty najebany.
Jestem najebany.
Ja pierdolę. Kurwa, miałeś nie pić dzisiaj już. Jutro do roboty, kurwa, przecie, rano.
Człowieku, ja idę sobie.
Co ty kurwa mrucysz? Nic nie rozumiem, kurwa, w ogóle. Jutro może być na pięć siódmo, kurwa, na podwórku. Ty, kurwa, starzyści mają być. Nie pamiętasz, kurwa, jak byłem wczoraj u ciebie? Ja pierdolę. To słyszysz?
Poleję na ciebie.
Ja ci, kurwa, dom. Kurwa, jutro za pięć siódmo cię widzę. Jak nie, to, kurwa, jedziemy z Mirkiem po ciebie. Na nogi cię, kurwa, wywlecemy. Do roboty. Co ty se, kurwa, myślisz? Ja jeżdżę ci, kurwa, jarzębinówki przywożę, a ty, kurwa, tak do mnie? Ja ci tu, kurwa, jutro dam. Ty łochle mordo jedna. Kurwa. Ja mu tu pokorzę, kurwa. Leję na ciebie, kurwa. Kurwa, ja na ciebie nie nalał.